Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym biżuteryjnym ABC. Dziś przychodzę do Was z inspiracją na jesienny naszyjnik w trzech odsłonach. Zapraszam. Spis wszystkich produktów tradycyjnie znajdziecie na dole w opisie filmu, a my przejdziemy już do konstrukcji naszego naszyjnika. Przechodzimy do nawleczenia naszych koralików. Tutaj końcówkę linki mam już wykończoną. Nieraz to razem robiliśmy. Dla przypomnienia pokażę Wam, jak ją zakończyć z drugiej strony. A my zaczniemy od nawlekania już koralików. Zacznę od dwóch przekładek, trzy oponki i teraz trzy przekładki. I teraz odcinek około 2, 3 bądź tam 4 cm sieczki. Nie skupiam się tutaj na jakiejś konkretnej kolejności, jeśli chodzi o kolorystykę. Długość ogólną, jaką będziemy potrzebować, to jest około 50 cm. I znowu trzy przekładki i trzy oponki. I tak będziemy te kroki powtarzać, aż uzyskamy odpowiednią długość naszego naszyjnika.
A few moments later.
Skontroluję teraz długość, ile już mniej więcej mam nawleczone. Około 42 cm, więc myślę, że jeszcze jedną sekwencję co najmniej nawleczemy. Dorzucę tylko koralików.
A few moments later.
Zaczniemy od nałożenia łapaczki. I teraz nakładamy albo kuleczkę małą, tutaj 1,8 mm, albo zacisk, który będzie pełnił rolę stopera. Szczypcami płaskimi tuż za łapaczką zaciskamy naszą kuleczkę, zostawiając oczywiście odrobinę luzu, żeby miały gdzie koraliki pracować na tej lince, żeby się nie przycierały i tym samym nie ścierały zbyt szybko linki. I odcinamy nadmiar linki tuż za kuleczką i łapaczkę zamykamy Zakrywając naszą kuleczkę pełniącą rolę stopera tutaj. I domykamy. I naszą bazę mamy już gotową, więc przejdziemy do montażu naszych elementów. I tak jak obiecałam, będziemy tutaj montować trzy różne wersje. To co? Zaczynamy. Na pierwszy ogień taki oto zestaw. Kółeczko zaciskowe. Do naszego zapięcia przy lewej stronie dorzucimy jeszcze zawieszkę. Tak oto prezentuje się wersja numer 1. Czas na wersję numer 2, w której wykorzystamy łącznik. Do kamienia w okuciu doczepiamy zapięcie feathering. Z drugiej strony montujemy nasz łącznik w postaci kółka ozdobnego. Dorzucimy jeszcze większe kółeczko zaciskowe, o które będziemy haczyć nasze zapięcie. I wersja druga gotowa. Czas na trzecią. Na trzeciej wersji wykorzystamy ten oto łącznik z drucika diamentowanego. I z drugiej strony doczepimy już tylko zapięcie. I wersja trzecia gotowa. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, która wersja najbardziej Wam się podoba. Na dziś to już wszystko. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia następnym razem.